Jedziemy i wysoko rączką.
I rączki. Wieczorem trening normalnie tylko, nie? Jeszcze idziesz do nas, teraz do Luźniej!
Luźniej, chodź!
Luźniej odejdź!
Luźniej!
Odejdź, Paulina, na bok! W prawo zejdź!
No nie da się.
Ona jest cięższa, spokojnie, lewa ręka.
Odejdź!
Luźniej, lewa ręka pracuje.
Tak, z dołu.
I odejdź!
Dawaj, Iza.
I prawy, już stopingi.
Lewy, prawy, lewy, prawy.
Tak, stoping, stoping i prawy. I po dole. I lewa ręka. Prawa już. W prawą stronę. Szukaj, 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 szukaj.
Tak, bujaj się, pobujaj się trochę.
Przepuścić i, i puść.
Ale ta lewa ręka bliżej brody.
Już.
Bliżej ręce do brody.
Na bok, na bok, puść ją!
Zepnij, zepnij, Paulina!
Na bok!
No!
Na, na bok schodzi.
Dobrze, Iza.
Pracuj jako sędzia, żeby tutaj nie...
Paulinka, na bok schodź! Ona jest za ciężka dla ciebie!
Jedzie, i lewa ręka, szybka lewa.
Na bok!
Luźniej. Lewa pracuje.
I na bok, jak szybka! Dobrze!
Stop, stop!
Nie siłuj się, nie siłuj się.
Jest zmiana!
Zmiana, Anka, luźno, dawaj, bio.
Iza, Iza, tu ręce.
Jedziemy. Jedziemy, już bok!
Już, już, już jedziecie.
Już bok!
Ponad sześćdziesiąt trzy kilo.
Długi rej szybki. I na górę.
Wysoko ręce. Lewa wyżej.
Stoping, stopingi robimy. Tak, i prawy na to. Tak, i stoping i prawy.
Lewy, prawy, nie bije tym ciosem.
Tak. Stoping prawy. Stop! Na boki. Jedziemy. I szybka lewa. Szybka lewa. Szukaj dół. Lewy jest na górę, prawy jest ciągaj. Jedziemy, i lewa.
Zejdź, tak, no.
Stop! Nie trzymamy.
No to
No wiem, bo ona jest dziewczyna z M M A, ona chce łapać. Jedziemy, bo. I lewa ręka.
Boksuj lewy, prawy. Boksuj ręce.
Lewy, prawy, na kontrę.
Boksuj łokcie.
Ciąg, ciąg. I prawa. Tak, i prawa, prawa. Czas! Chodź!
Czas!
Czas!
Iza, czas!
Paulina.
Chodź, chodź, chodź.
I zabawa. Spokojnie, spokojnie. Nie kładź, stop. Po co ty się zniżasz o tak? Mała jesteś, a robisz z siebie krasnoluda. Boksuj normalnie. Stój! Podnieś się, podnieś się w górę. Podnieś, podnieś się w górę. Luźno, luźno, luźno!
Się śmiali, kurde, podpaliłeś się, kurwa?
Silno na rundę.
Tak. Widziałeś, że się śmiali.
Daj na walkę.
Tak.
Luźno, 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 spokojnie.
Lewy, prawy się będziemy boksować. Jedziemy.
I zmiana!
Zmiana, jedziemy. Ańka.
Paulina na boki. Paulinka na boki. Pamiętaj. Na boki.
To im cały zrobić, o ten.
Skacz tak jak ja, w kickboxingu, na boki.
Jedziemy. Spokojnie.
No właśnie, widziałaś? Dobrze. Na bok.
Nie pchaj się do przodu.
Dobrze.
Prawo.
Lewy, prawy, dobrze, Paulina, na boki. Dobrze. I otwórz.
Prawo, prawo.
Oczy.
Lewa ręka. Lewa ręka. Prawo, prawo, prawo.
Dobrze.
Szybki lewy. Szybki lewy.
Gdzie pchacie?
Lewy, prawy, Iza.
I prawy na, na to, szybkie.
Nie chowaj głowy.
Szybki lewy. Już! Lewy, prawy skok. Lewy, prawy skok.
Wysoko łapy.
Tak! Lewy, prawy jeszcze raz. Jedź!
Tak.
Boks i boks! Boks!
Lewy, prawy.
Jedziemy, jedziemy, jedziemy! To jedziemy, boksujemy, nie ma płaczu! Nie ma płaczu, już!
Nie, to siadaj.
Nie ma płaczu!
Zmiana!
Zmiana!
Chodź tu, Paulinka, dobrze.
Nie jedziemy! Już boks! Już boks! Boks, boks, boks!
Jedziemy, jedziemy.
Dobrze jest.
Tak!
Lewy, lewy.
Prawym na to! Prawy na to!
Dobrze, teraz
Tak! Po dole! Na dół! Na górę! Stop!
Stop.
Stop!
Nie ściągaj głowy.
I lewa ręka.
Chodź tutaj.
Jedziemy. Boks, boks!
Wygraj ją.
A.
Chodź tu. Chodź tutaj.
Słyszysz?
Nie ściągaj głowy.
Boks! Co się stało?
Nie, dobrze.
A, jeszcze raz. I na górę, i prawy się. Prawy się.
Ania, ręce padają.
Bij rękę, bij rękę! Zasady!
Luźniej, luźniej.
Stop! Dobra, wstawaj. Jedziemy. Jedziemy. I lewa ręka. Spokojnie. Tak, i
Wyżej
Dobrze.
na dół.
garda, garda wyżej.
Tak, zmiany.
Zmiana!
Tak, zmiana.
Zmiana! Kurde.
Wiesz, to jest pięćdziesiąt kilo wagi, a ty sześćdziesiąt dziewięć. Jedziemy, bo.
sześćdziesiąt siedem.
Co?
siedem.
Ma siedemnaście kilo, spokojnie. Ona będzie startowała tu. pięćdziesiąt. Ale widzisz, w waleczce są.
Luźno, luźno tylko.
Luźno, luźno, luźno!
No to trzeba się nauczyć.
Luźno, luźno.
Spokojnie, Paulina.
Spokojnie.
Spokojnie.
Luźno, bawcie się.
Ale Izka, coś ci nie podoba, możesz się obrazić.
Paulinka na boki! Leć na bok!
Luźno, luźno, luźno.
Wysoko ręce. Trzy ciosy.
Dawaj, jest.
Jedź po linii.
Blok, tak będzie. Luźnie, luźnie, luźnie już.
Zmiana! Hello!
Jedziemy boks.
Paulina, weź.
Ostatnia runda.
Spokojnie, słyszysz? Jak dostaniesz, to się nie poddawaj.
Dawaj, jedziemy!
Spokojnie.
I poszła ostatnia runda.
Paulinka na boki, ona jest cięższa w gardzie.
Luźno, długie, długie ciosy.
Ręce wysoko trzymaj, nie, nie odwracaj się!
Ej, nie bij wysoko.
Nie odwracaj głowy, garda!
Chodzisz, chodzisz, chodzisz.
Ręce, ręce, zbijaj ciosy.
Wysoko łapy. Zaczynasz lewy.
Prawy, prawy. Jadę, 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 już lewa ręka.
Lewy, prawy na dół.
Lewa ręka! Nie leć, nie rzucaj tak! Teraz ty.
Proste.
Jadę, jadę, jadę! Tak!
Wysoko łapy, wysoko.
Jadę. Lewy, prawy i prawy sierp. Już szybka lewa. Chodzisz, prawy dół, szukaj. Wyjdź trochę. Tak i na górę, dobrze. Szukaj dołu, jedziemy. Szukaj dołu.
Wysoko ręce.
Szukaj dołu i na górę, już lewa ręka.
W gardzie
Dawaj, dawaj,
Lewy, prawy Iza,
postaw.
dawaj, dawaj, w gardzie, w gardzie.
lewy, prawy Iza!
Już.
I zmiana!
Miara Anka.
Ostatnia zmiana.
Ostatnia runda, już. Jedziemy, już. I boks, jedziemy, już. Nie ma czasu. Szukaj, szukaj, szukaj. Trzy, cztery ciosy. I na górę, na górę, na górę. Jedziemy, jedziemy. Nie ma stania.
Boks na boks!
Tak, skok i prawy. Jest, już. Szukaj, szukaj, szukaj.
Anka, lewy, prawy na dół.
Prawy. Już, już lewa ręka, lewa ręka. Bliżej, już, nie odchodź. Szybciej, Anka. Prawy, zbij ten cios. Zbij, jedziesz, już, już, już. Tak i na górę. Markuj. Na górę, nasada, jedziesz. Hop, teraz ty lewa. Szybka lewa. Szybka lewa, podejdź, cyk, cyk, kiwnij. Tak. Skocz lewy, prawy, pa, pa. Raz, dwa. Hop. Szybciej, szybciej, końcówka.
Nie puszcza, puszcza, tak.
Końcówka. Jedziesz, końcówka. Przyspiesz.
Czas!
Czas podziękować.